Z wami nie ma tematów tabu. Ile według was trzeba zarabiać, by godnie żyć?
Ja myślę, że, że żeby wygodnie żyć dla przeciętnego Polaka, przeciętny Polak musi zarabiać minimum dwadzieścia tysięcy złotych. Przeciętny Polak. Oczywiście nie mówię o, my prowadzimy firmę, mamy zupełnie inne wydatki, inne zyski. E, są sytuacje, kiedy jedna faktura, którą wystawiamy, sięga miliona złotych. Takie sytuacje też są, takie przypadki, ale nie jest to zawsze. To się zdarza, e, powiedzmy, kilka razy w roku, jeżeli mamy tego rodzaju roboty, ale są to roboty też bardzo duże, które wymagają dużej ilości zaangażowanych ludzi. W związku z tym my inaczej podchodzimy do pieniądza. My nie podchodzimy do pieniądza na zasadzie takiej, że nam musi starczyć powiedzmy dwadzieścia, czy trzydzieści, czy pięćdziesiąt. My robimy również inwestycje, gdzie inwestujemy pieniądze. W związku z tym to jest zupełnie inna skala porównawcza, ale przeciętny Polak, jeżeli miałby dwadzieścia tysięcy złotych, spokojnie może żyć. Tak jak powiedziałem, to jest zupełnie inny poziom e, życia. Na pewno nikomu niczego nie brakuje.
Dobrze.
Niczego. A ja o to dbam i Maja, żebyśmy, i też nie jesteśmy szaleńcami, nie jesteśmy nie wiadomo jak rozrzutnymi, powiedzmy, ludźmi, którzy e, wyrzucają pieniądze w błoto. My wszystko szanujemy i bez względu na to, czy mamy ubrania, czy mamy samochody, u nas jest porządek jak w zegarku szwajcarskim.
Kochani, jak dzielicie się domowymi obowiązkami?
Ja myślę, że tak jak w pracy, dokładnie tak jak w domu, nie boimy się pracy, nie boimy się wyzwań, dostosowujemy się do danej sytuacji.
W ramach potrzeby. Ja robię śniadania dla juniora, o, tak, y, kanapeczki do szkoły, tak, y, Maja zawozi juniora, ja zawożę.
Ja odgrzewam obiad i obiad o kolację z ataku smaku, z cateringu.
Dokładnie, za tak, dokładnie, z cateringu, także dajemy sobie radę.
Mhm. A macie jakąś pomoc domową?
Jeżeli trzeba, to mamy.
Mhm.
Ale też nie ma problemu, abyśmy sami właśnie zajmowali się domem, robili porządki, kompletnie nam jakby to nie przeszkadza.
Nie czekamy, jeżeli, jeżeli coś się wyleje, czy coś spadnie, nie czekamy, aż przyjdzie pani i posprząta. To jest absolutnie porządek w naszym domu jest wliczony w to, w nasze życie. I tutaj ja jestem pedantem, lubię bardzo czysto, lubię czysto, ale nie lubię też zbyt często sprzątać. Ale jeżeli bezpośrednio po sobie porządkujemy rzeczy, mamy zawsze idealny porządek. Zresztą ostatnio gościły nas, u nas portale tak zwane plotkarskie, które widziały, jak żyjemy.
To my też musimy przyjechać.
Ale zapraszamy serdecznie. <laughs>
Kochani, ostatnie pytanie. Krzysztof, ty masz niezwykle oryginalny styl. Zawsze jak idziesz ulicą i paparazzi gdzieś tam cię wyhaczą, to od razu wiadomo, że to jest Krzysztof Rutkowski. Ja sobie Włączyłam raz wywiad e, z projektantem Dawidem Wolińskim, który powiedział no po prostu wprost, że nie podoba mu się twój styl.
Ale to ma prawo, o gustach się nie dyskutuje. Ja się doskonale w tym czuję, w czym chodzę. Myślę, że w tym, co chodzi Dawid Woliński, bym się nie znajdował.
Okej.
A nie jest to dla mnie autorytet, żaden autorytet.
Mhm. A czy ty...
Także, także myślę, że jak on zadba bardziej o siebie i wtedy rozmawia o mnie. Tak bym proponował Dawidowi Wolińskiemu.
Czyli piękna kropka tutaj, ale tak zapytam, czy ty w ogóle masz jakiegoś stylistę, czy sam się stylizujesz?
Nie, absolutnie my się stylizujemy wszyscy sami. Maja stylizuje siebie, podpowiada mi wielokrotnie, ja podpowiadam Mai. Żyjemy, my jesteśmy doskonałą rodziną, my jesteśmy monolitem, my jesteśmy skałą, która nigdy nie pęknie. I tak pozostanie do końca.
A jeśli chodzi o twoją ikoniczną fryzurę, zamierzasz coś zmienić?
Na razie nie, <laughs> chociaż Maja mnie namawia na wikinga.
Jak wy jeździcie na wakacje, mm, wybieracie hotel, wybieracie destynację, to czym się kierujecie? Gdzie wy najbardziej odpoczywacie i jaki to musi być standard?
Kupujemy własny dom.
Nie mamy oczywiście dom w Grecji, mamy apartament pod Akropolem, także wypoczywamy w wielu przypadkach w Atenach, w Grecji. Dom jest w Nea Makri, natomiast, natomiast mieszkanie mamy w okolicach Akropolu, także część bywamy w Atenach w mieście, a część oczywiście pod Atenami. Jest to taki, taki grecki Sopot. Niemniej jednak, tak jak Maja powiedziała, ja nie przepracowałem żadnego dnia w życiu, ponieważ to, co robię, bardzo kocham.
Mhm.
Mam oczywiście wiele również wyjazdów zagranicznych i kiedy wylatuję, powiedzmy, do, do Bangkoku czy, czy do Bogoty w Kolumbii, nie, tam nie mam domu, ale tam mam swoje miejsca, swoje punkty, w których się zatrzymuję i w tej, w tej chwili podjęliśmy decyzję, że kupimy mieszkanie, kupimy kondominium w Patai.
To tam też masz dom? Hmm. A ile łącznie macie inwestycji? Bo mówicie o Grecji, w Polsce też macie swój dom i czy gdzieś jeszcze jest?
Mamy kilka domów w Polsce, mamy dwa domy w Łodzi, parę apartamentów w Łodzi, mamy również pałac koło Głogowa w Szczepowie z ogromną, można powiedzieć, tutaj bardzo bogatą historią.
Krzysztof, przed e, tym zdaniem powiedziałeś jeszcze, że kupujecie kolejny dom. Gdzie on był? Jakbyś mógł powiedzieć? Jest?
Mieszkanie, kondominium w Patai, koło Bangkoku, to jest Tajlandia.
Mhm. Wow, czyli mieszkanie w Tajlandii będziecie mieć. Z jakim kosztem trzeba się liczyć, żeby takie mieszkanie zakupić?
Tak. I mieszkanie w, mieszkania w Tajlandii nie są zbyt drogie, ponieważ około stu tysięcy dolarów, stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów można kupić naprawdę fajne kondominium z tak zwanymi warunkami dodanymi, czyli typu siłownia, baseny. Naprawdę cudowne miejsce i na pewno tam będziemy również jeździć i odwiedzać Tajlandię.